Siema, tutaj Paluch Pierwszy, to zapraszam Cię do subskrypcji, odwiedzania mojego Instagrama. Jak już wcześniej zapowiadałem, rozwiążę dobrze nam znany skrót H W. Pod tą literką kryje się służby mundurowe, a występuje ona u policjantów. Nie, u policjantów stale pojawiają się e, silne napięcia ze światem przestępczym. Stałe zagrożenia po ataku e, na nas w Polsce odczuwają poczucie niepewności tych komendantów. Ma swoją wizję na daną jednostkę. Wygląda w sposób następujący. Przychodzi nowy komendant, wielkie roszady. Dotychczas daną jednostkę, która znajduje się trzydzieści. Zdarzają się sytuacje, że policjanci ma sytuacji, że policjanci właśnie dojeżdżali pięćdziesiąt, takiego policjanta klepał siedemdziesiąt kilometrów i było też, jak ja dojeżdżałem, dojeżdżało nas trzech, pięciu policjantów.